Mam zaszczyt dzisiaj otworzyć wystawę Wojciecha Tracewskiego pod tytułem Król Serc. To była naprawdę niesamowita przygoda i bardzo się cieszę, że mogliśmy nawiązać współpracę. I też niezwykle cieszyłem się przy organizacji, i przy współpracy, i przy całej komunikacji, przy powstawaniu całej tej wystawy. Także było mi niezwykle miło i przepięknie Tobie dziękuję za pomoc. I też tutaj chyba nie mam okazji podziękować, ale też Galerii Miejskiej, która ogromnie nas wsparła przy tym, żeby też tą wystawę zorganizować, także kłaniam się nisko. Także pozwolę sobie przekazać głos panu kuratorowi wystawy, pan Bogusław Deptuła.
Dobry wieczór, witam Państwa, witam Cię, Wojtku. Przygoda z Wojciechem Tracewskim jest bardzo taka moja osobista, jest bardzo niezwykła. Myśmy się poznali w liceum. Był trochę starszym kolegą.
Ale to było niedawno.
<laughs> Tak, to było chwilę temu. I to było tak, że obaj startowaliśmy w olimpiadzie z wychowania plastycznego, bo tak się wtedy ten przedmiot nazywał. Obaj szlachetnie odpadliśmy w pierwszym etapie, żeby nie było wątpliwości. No i zapamiętałem go jako takiego wyróżniającego się w sensie wyglądu i ten, a potem okazało się, że jest wybitnym malarzem. Byłem na wystawach, które pokazywał. A potem na kilkadziesiąt lat straciliśmy siebie z pola widzenia. No i w zeszłym roku wynurzył się z odmętów jakby czasu i przestrzeni. No i po prostu pomyślałem, że jest to cholernie zdolny malarz cały czas, który ma niesamowitą energię i taką umiejętność generowania obrazów, które są mocne i robi to wyjątkowo moim zdaniem dobrze. Chcieliśmy pokazać tylko duże obrazy. Taka była jakby koncepcja, bo tych mniejszych oczywiście jest dużo więcej i część z nich była pokazywana w Galerii Miejskiej, więc jakby Zainteresowani mogli je zobaczyć, wiedzą, co dziś robi Wojtek i jak robi, ale ja miałem taki pomysł, że zacznijmy od rzeczy takich po prostu spektakularnych, tak spektakularnych, jak są spektakularne te obrazy, bo one są po prostu spektakularne. I nie tylko dlatego, że są dużego formatu, nie tylko dlatego, że są pewne elementy anatomiczne, które mogą <clears throat> przykuwać albo zawstydzać. To nie jest w ogóle tutaj jakby najważniejszą rzeczą. Najważniejszą rzeczą jest po prostu gigantyczny, wielki talent i wielka energia, która moim zdaniem bije z tych obrazów, które, to tak jak mówię, bo to nie chodzi tylko o format, chodzi o to, jak to jest namalowane, jaka jest tutaj jakby taka skala też takiego pewnego malarskiego projektu, który jest zawarty w tych obrazach, które są po prostu, no, sami Państwo widzicie. Nie będę więcej spektakularnie, nie będę więcej mówił.
Spektakularne.
Dziękuję, Wojtku, gratuluję Ci bardzo Twojego talentu i Twojej determinacji, bo to też jest to, bo Twoje życie było różne pomiędzy liceum, a pomiędzy naszym dzisiejszym spotkaniem dużo rzeczy się wydarzyło, a równocześnie coś się nie zmieniło i to też jest niesamowite dla mnie. Dziękuję.
Miłe słowa w tak dużej ilości.
No.
Dzięki, to chyba mam wrażenie, że ja też coś powinienem powiedzieć.
Czekamy.
Mogę mówić wtedy?
Tak?
Kochani, piękne dzięki, że przyszliście. Oczywiście, że mogliśmy z Nastią tutaj z panami i z paniami z galerii sami się stawić na wernisażu. Nie byłoby jednak tak miło jak z wami. Dzięki, że znaleźliście czas i dzięki jeszcze raz. Reszta wisi na ścianach. Wino zawierające mnóstwo prawdy stoi na stole. I mam nadzieję, że kto wie, być może kiedyś się jeszcze w podobnym gronie gdzieś we Wrocławiu, w jakiejś galerii, może nawet tej samej, albo w galerii miejskiej, albo jeszcze gdzie indziej, może się znowu spotkamy.
Może tak.
Życie nie jest aż tak długie, żeby się nie spotykać. Dzięki.
Dzięki.
Dzięki za zaproszenie.